Okej. Ja się położę. Zrobię, tak jak mówiłem, ewolucję. Coś nowego mamy. Po połączeniu zasięg gałęzi do dźwięku zostanie zwiększony. Mamy znowu full. Patrzcie to, przecież to jest masakra, jak to się fajnie wszystko rozwija. Działanie w miejscu. No dobra, no weźmy sobie. Czemu by nie? Mogę sobie wziąć, nie wiem, skuteczność budowania, o. Że tylko z dwóch materiałów będę potrzebował, żeby zbudować sobie łoże. No i to tyle. Tu są takie dziwne rzeczy. No weźmy sobie to noszenie. O, coś nowego odblokowało. Rozbrajanie, dobra, niech będzie. Będziemy szybciej, nie wiem, gałęzie skrobać albo coś takiego. Aha, o. Dobra. No i co? No i możemy sobie tak naprawdę jechać po kolei. Jedno zrobione. Dźwięków. Często używamy zapachu, więc sobie trzeba zapachu sobie użyć. Zapach tu jest? Ta, zapachów. Oby udało się ukończyć. No i odorantów. Też się udało. Więc dobra. Z racji tego, że jest noc, wezmę kija. Uda mi się. To nie. To udam się w to miejsce po prostu i tyle. I zakończymy odcinek. Tak będzie bardzo długi, z tego co widzę już.
Ojojo. Pierdzielony tygrys. Już jest na wykończeniu. Wezmę sobie kija. Zrobię szybko. Dobra. Jedziemy go zabić. Zabijemy i go zjemy. <laughs> Jak to brzmi, małpa wpierdzielająca. To są konie, nie? Są konie, to nie o konie mi chodzi. Są hieny. Też nieciekawie wam powiem. Bo one jak się na nas rzucą, to jednego mojego mogą zjeść, bo nie ma nic na wyposażeniu. No to jest jakieś fajne drzewo, chodź. No to jest ul. Odoranty. Są ślimaki. Tu jest coś innego. A słuch. Zebra. Hieny. Zebra. Zebra, znaczy zebra. Kuń, to są konie. Ale ja to zebry mówię. Spierdzielać. Jestem już przy obozie. Dlatego czuję się taki w miarę pewny siebie, ale te hieny dosyć bardzo blisko podeszły już. Wyczuły mięso. Wyczuły świeżego indyczka. Kurde, pierwsza w nocy, no dalej. Jakbyś nie mógł biec szybciej. Cześć! Przyniosłem kolegę. Tylko gdzie on jest? Tu. Jesteś kim? Samica, Lee. Dobra.
Gdzie jest moje łóżko? Tu. Zakończ. Samica Li. Cyk, cyk. Jeszcze raz. Jeszcze raz. Trzeba mieć potomstwo, wiecie. Odstaw. Odstaw. Wezwij. Daleko nie musiałaś iść. Kopuluj. Chyba, że to nie była ta. Chyba, że to nie była ta samica. Ale ja obstawiam, że to była ta. Okej. Czekajcie, ja jestem parą z Mijam. To nie, tu jest Om, W, Li, jest. Ciebie miałem przeczesać. No dawaj, dawaj robaczki, dawaj robaczki, dawaj, poklepię ci trochę po plecach, mam nadzieję, że nikt nie będzie zazdrosny. Dobra. Mamy więź, ale bardziej o tej więzi mi chodzi o to, żeby się najeść. Wy też się najedźcie, którzy głodni jesteście. Już nie ma jedzenia dla mnie? Jest drzewo jeszcze. O, nawet nie jedno. Wszystko jest jadalne, jedźcie. Ale głodny jest, ja pierdzielę. Ty to wszystko zeżresz. O, jagódkami się trochę otrułem. Za dużo tego wszystkiego. I teraz pijemy wodę. Chodźcie, wody się pij. Ale lecą, ja pierdzielę, jakie spragnione małpy.
To co jest to? Muszę zaraz zobaczyć, co mu jest. Co ci jest? On jakiś taki słaby jest. Co ci jest? Napij się. To było dla mnie dziwne, że nie pił wody tyle, ile potrzebował. Od razu się lepiej czujesz. No wiem, stary już jesteś, no co ci poradzę. Gdzie jest moja małpa? Jak ta małpa się w ogóle nazywa? Dobra, wiem. Jak to najszybciej znaleźć. W, bez pary. No właśnie, to nie ty. Li, w parze z Han. Z Han, no właśnie. Hana trzeba znaleźć. Ty jesteś? Han. Już cię znalazłem? Nie mogę jeszcze? Zbudować? Nie mogę? No dobra, za blisko. To zróbmy ją tutaj. O. Spocznij budowę. Dobra. Nie wiem, czy oni potrzebują każdy swojego.
No ale zróbmy już im, no. Dobra, kolejnego tu na przykład. Miało być chwila, a już przeciągam znowu, no. Dobra. Wszyscy wszystko mają. Tu jest kość. Tą kość trzeba wręczyć komuś, kto nie ma broni. Proszę. Nie, oddawaj jedną. Proszę. Gdzie są moje sprzęty? Tu? O, ale się odblokowało. Wykrywanie dźwięków. To nie, a tu? Rozbieranie. Nie no, nic nie rozbierajmy na razie. Tu są moje kamyki. Dobra. Się ogólnie położę. Wezwij parę, skopulujemy ją trochę. Nawet swój kij dostałaś. Ciesz się. Dobra, uróć. Cyk. Kopuluj. Uróć. Cyk. Dobra. Mamy wszystko. Co bym to mógł zrobić? Pokażcie mi, czy mogę więcej niż... Widzicie, już mogę 6. Dobra. Z racji tego, że już mogę 6, no to jedziemy. Na pewno mi się przyda tutaj... Na pewno mi się przyda to. Potem mi się na pewno przyda po jednym rzeczy z tego. Raz, dwa. Tak. I jeszcze jedną rzecz mogę sobie wziąć dodatkowo. Samodzielność. Otoczenie w pozycji stojącej. Motoryka ogólnie. Budowanie nie ma sensu. Riposta, riposta, riposta. Mógłbym sobie wziąć atak. Albo chociaż to tymczasowe. Dobra, weźmy tam może ripostę. Zmiana pokolenia. Wydaje mi się, że to będzie sensowne. Tak, zmiana pokolenia, tylko jeden nam umrze. Członek klanu nie żyje, tak mówiłem.
Tu mamy tego trupika. Przeanalizuj. Identyfikuj. Skup się. Przeanalizuj. Z 15 lat. Teraz tak ogólnie. Trzeba by mieć samca jednego. Samiec. Samiec. I ty będziesz wszystkie teraz tutaj samiczki brał. Samiec. Samica. O kurde, naprawdę odcinek będzie długi. Nie przypuszczałem, że aż tak się tutaj, wiecie, rozwinę. Dobra. Chodźcie, połóż, wezwij, kopuluj. Uródź, cyk, cyk. Kopuluj. Samokontrola. Pokaż to. To jest to? Zmysły. Twoi członkowie nie zyskują umiejętności zapamiętywania jednego przedmiotu lub stworzenia więcej. Ale nie, mi się bardziej podoba metabolizm. To to. Wszystko żerca. Skrócić czas zatrucia, ale to mi nie. Jest samokontrola. Do lepszego reagowania na zagrożenie. Dobra, mamy dwójkę dzieci z tą. Teraz trzeba by znaleźć nową samica. No nie, nie proś jej o rękę. Przeczeszę po prostu. To teraz muszę... Aha, widzicie, sam nie mogę stworzyć pary. A czekajcie, bo ona nie pisze płodna, tak? Płodna, krewny. Samica. Płodna. Stworzymy te więzi. Zrobimy potem sobie, wiecie... Kurczę, wiem. Albo zrobię to inaczej. Ten odcinek jest za długi. Ja go podzielę... Podzielę go w którymś momencie po prostu.
Mam nadzieję, że wybiorę dobry moment. I nie będzie jakiegoś tam, wiecie, większego problemu. I kolejne dziecko. Uródź. Mamy nowego dzieciaczka. Teraz tak. Inteligencja. Ty jesteś jakaś starsza kobieta już. Ty mnie, moja droga, nie interesujesz. Ty jesteś płodna, ale jesteś moją krewną. Ty jesteś samcem. Wy chyba raczej z pokrewieństwa sobą nie macie. Gdzie jesteś? O kurczę. A to menda. Tu siedzisz. Płodna. Dawaj. Mamy 2, 4, 6. Oj, przepraszam cię. I? Dobra. Para utworzona. Połóż się. Wezwij. Tam jeszcze jedna jest. Kopulacja. I jeszcze w tym odcinku sobie zrobimy przeskok ewolucja. Dobra, mniejsza z tym. Przeskok z ewolucją. Zobaczymy, o ile lat do przodu teraz pójdziemy. Dobra, tam jeszcze jest jeden. Samiec czy samica? Samica, krewny, wszystkożerny, bez pary. Nie jest płodna. Samica w parze z fo. Nie jest płodna. Mnie teraz tylko interesuje, jak ty masz na imię? Han. Dobra. Dobra, wydaje mi się, że wszyscy już wszystko mają. Zakończ ekspedycję, połóż się. Ewolucja. Tak to nie mogę dużo zrobić. Mógłbym sobie wziąć, nie wiem. Nic. Nic nie chcę, nic mi się nie przyda.
No. Dobra. Jedziemy, tak jak mówiłem, ewolucja. O, już mogę kolejne pokolenie zrobić, ale nie, nie chcę pokolenia, bo to będzie harde. 12 narodzin, 0 śmierci. Zobaczmy, co z tego wyjdzie. Skok ewolucyjny. Teraz jesteśmy Toumai. To w wieku to są wszystkie neurony spontanicznych mutacji, które nie są przenoszone przez dorosłych lub starców. Ta, jedziemy. Nie liczę, żebyśmy dużo, dużo, dużo zyskali. Ale na coś liczę chociaż, nie? Może do tych 7 milionów dojdziemy. Jesteśmy szybsi niż nauka na razie. O, przez przypadek. Na półmetku jesteśmy. O, to jest nowość. Oni śmieje bawoła, no. Przeszkadzał mi, dlatego musiałem to zrobić. O, mało. Mało, mało. Bardzo mało. Jedna śmierć. Coś nowego? O, widzę, że na jakimś klifie jesteśmy, więc nawet fajnie nas wyrzuciło. Ale chyba jakaś ewolucja była, bo cycki urosły małpom. Czy jestem Hanem? Nie, jestem nową. Czy to daje mi do możliwość, wiecie? Zapłodnienia? Samiec. Samiec.
Nie. Dodaj. Aha. Dobra. Podnieś, wyrzuć. Nie da się. Dobra. Czyli tak to nie działa. Oddaj. I oddaj. Bo nie mam domu. Gdzie mógł się przespać. O. Połóż się. Ty jesteś samiec? W sumie ja gram samicą? Samica. Niech będzie samica. Pozbierajmy sobie dziecioczki. Na barana. Na barana. Miejsce spoko. Dużo nowego odkrywania. Tu jest wszystko ok. To jest do tego, do łapania. Wiecie, tu są jeszcze małpy. Samica bez pary. Ty chyba. Dobra. Tutaj w krzoczku pan. Samica. Zobaczcie, wszyscy są zapłodnieni. Te dzieci to są dzieci. Napijmy się. Tyle małp się rzuciło teraz do picia. Ogólnie to jednak muszę wziąć sobie dorosłą małpę, a nie starca. Zobaczcie, ile ona ma życia tylko. Połóż się. Samica. A samca gdzieś nie ma? Ten tak wygląda dosyć groźnie. Więc byłbyś idealny. Na barana. Na barana.
O nie, jest coś odkryte. Martwy las. Granitowa. Dobra, więc moi drodzy, tutaj sobie kończymy. Ja tak mówiłem, ten odcinek podzielę na dwa, bo za długi. Więc trzymajcie się. Pozdrawiam was. Hej.